Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Cześć wszystkim, dzisiaj u nas na warsztacie nowy Ford Kuga w ST-Line. Zabezpieczyliśmy to auto CanLockiem i chciałem Wam pokazać, w jaki sposób działa zabezpieczenie tego auta. Wejdźmy sobie do środka. I teraz tak. W momencie, kiedy jesteśmy w środku, zainicjujmy sobie próbę rozruchu tego samochodu. Czyli noga na hamulec, oczywiście klucz mam w środku. Noga na hamulec, klikamy start. Nic się nie dzieje. Nie możemy tego samochodu uruchomić. Po chwili włącza się bardzo głośny alarm. Na początek tego filmu prosty układ przycisków i w tym momencie możemy już samochód uruchomić. Także taka kombinacja sprawia, że tak naprawdę samochód jest nie do ruszenia. Oczywiście dodatkowo mamy jeszcze możliwość autoryzacji brelokiem, więc ta forma autoryzacji jest zupełnie dodatkowa. W zestawie też jest brelok, który pokażę zaraz, w jaki sposób działa. Tak naprawdę jest to forma bezdotykowa, więc śmiało możemy po prostu wsiadać i odjeżdżać tym samochodem, zapominamy o zabezpieczeniu. Dodatkową opcją jest jeszcze możliwość podłączenia samego telefonu i to ten telefon właśnie też może autoryzować w taki sam sposób jak przyciski, czy też ten brelok. Wysiadam z auta i już Wam pokazuję, w jaki sposób działa możliwość właśnie autoryzacji tym brelokiem. Jesteśmy już poza samochodem, brelok mam przy sobie. W momencie, kiedy zbliżamy się do samochodu, a ta autoryzacja tak naprawdę dochodzi do tej autoryzacji automatycznie. Więc wejdźmy do auta i teraz spójrzcie. Światła, które mrugały po wpisaniu poprawnie kodu, mrugną od razu przy próbie rozruchu. Może w ten sposób ustawię. Od razu mrugnęły. Silnik się od razu uruchomił. Żaden alarm oczywiście się nie włączy. No a my auto możemy już w tym momencie od razu odjechać. Także bezdotykowa forma autoryzacji. Jeżeli posiadasz taki samochód bądź inny i chciałbyś go zabezpieczyć, śmiało do nas zadzwoń, chętnie Tobie pomożemy. Cześć!
Zabezpiecz auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.